Wyjazd na protest do Szczecina zorganizowałyśmy bardzo spontanicznie z koleżankami Małgorzatą Łukaszczyk-Żurowską i z Katarzyną Kotulą. Cieszymy się, że był tak duży odzew i tak duża liczba kobiet pojechała z nami i dojechała na miejsce, bo myślę, że około setka nas była z Gryfina. Niesamowite kobiety, naprawdę niesamowita atmosfera na miejscu i kobiety, które naprawdę wiedzą, czego chcą i wiedzą, o co walczyć, a chcą to o swoje prawo, prawo dla siebie, prawo dla swoich córek, wnuczek, bo były tam też kobiety starsze. I tutaj nie chodzi tylko o aborcję, nie chodzi tylko o to, czy kobieta ma prawo usunąć ciążę, czy nie. Chodzi o to, czy kobieta nie będzie się, że kobieta będzie musiała się tłumaczyć na przykład po poronieniu, tak? Czy przypadkiem to nie było wywołane, czy przypadkiem nie było to zrobione specjalnie. Chodzi tutaj do antykoncepcji, który też ma być ograniczony. Chodzi tutaj o in vitro, które w takiej, w jakiej jest proponowane w projekcie, nie będzie miało żadnych skutków. In vitro w tej chwili ma 30% szansy na udanie się, tak, u kobiety około lat 30. W tej chwili po zmianie w projekcie, po zmianie w ustawie in vitro będzie miało może jakieś 2% szans na powodzenie. Także żadnej tak naprawdę. No jest wiele kwestii. No, uważam, że karanie kobiety za to, że usunie ciąży karą do 5 lat więzienia, jest po prostu katastrofą dla naszego kraju. Przecież my żyjemy w Polsce, a nie w Iranie. Nie. W tej chwili kobiety mają możliwość na badania prenatalne, co po zmianie ustawy rząd nam zabroni. Kobieta nie będzie mogła pójść do lekarza, zbadać swojego dziecka, aby nie dlatego, żeby je zabić i żeby usunąć ciążę, ale może ewentualnie na to, aby przygotować się przed ciążą, na to, że urodzi chore dziecko. Jestem przeciwna, bo w przypadku, gdzie dziecko jest zdrowe i może przyjść zdrowe na świat. Jestem za tym, aby kobieta, która nosi w sobie chore dziecko z wadami, nie mówię tutaj o zespole Downa, ale mówię tutaj o ciężkich wadach genetycznych, o dzieciach, które nie będą w stanie przeżyć nawet kilku dni. I w takim przypadku uważam, że kobieta powinna być do tego, aby usunąć ciążę. Nie każda kobieta jest w stanie znieść psychicznie To, że nosi przez 9 miesięcy dziecko, które umrze, albo nie dożyje końca ciąży, albo umrze zaraz po porodzie, czasami nawet w ciężkich męczarniach. Jeżeli chodzi o badania prenatalne, to naprawdę chirurgia w Polsce, w Europie jest już tak daleko, że operuje dzieci. Takie badania prenatalne bardzo często ratują dzieciom życie. Nie jest rzadkością to, że przeprowadza się operacje w łonie matki, na serduszku dziecka, na innych narządach, przepukliny się operuje i dzieci rodzą się <clears throat> w 100% zdrowe. Dzieci, które by bez tych badań, bez tej operacji po porodzie zaraz zmarły. Także tutaj badania prenatalne są naprawdę ważne, nie dlatego, żeby je robić, żeby usunąć ewentualnie ciążę chorą, ale dziecko ratować jeszcze w trakcie ciąży, tak.